Do sobotniego deseru antykwariat Atticus proponuje owocowy dodatek – pomarańcze. Prezentujemy dwa piękne miedzioryty punktowe, ręcznie kolorowane z początku dziewiętnastego wieku. Ryciny pochodzą z dzieła Histoire naturelle des oranges. Z pewnością jednej z ciekawszych prac poświęconych botanice i owocom owej epoki. Pomarańcza to nazwa, jaką określa się niektóre gatunki roślin należące do rodzaju cytrus, zwykle o pomarańczowej skórce i włóknistym miąższu. Jest to nazwa tylko zwyczajowa, nie stanowi ona odrębnej jednostki taksonomicznej. Gatunki pomarańczy pochodzą z Chin i wschodniej Azji. Rycina pochodzi z wspólnej pracy botanika i ogrodnika Pierre'a Antoine'a Poiteau i przyrodnika Josepha Antoine'a Rizzot. Oddając hołd słonecznej pomarańczy, zapraszamy na stronę w w w kropka atticus kropka p l do zapoznania się z innymi botanicznymi rycinami.